Spotkanie ma na celu zapoznanie Was z tematem o nowotworach, a dokładniej o chłoniakach.
Nowotwór jest to niekontrolowany, taki nadmierny rozrost komórek nieprawidłowych w organizmie człowieka. Rodzaje nowotworów. No to nowotwory dzielimy na niezłośliwe, czyli łagodne. Są one całkowicie wyleczalne, nie dają przeważnie przerzutów i nawrotów też nie dają. Na półzłośliwe, czyli o miejscowej złośliwości. Są to nowotwory, które przerzutów zasadniczo nie dają, ale są nawroty pooperacyjne. Oraz na złośliwe gruczolaki, naczyniaki, włókniaki, a złośliwe na raki, mięsaki, chłoniaki, czerniaki i jeszcze wiele innych jest takich. Rentgenowskie, promieniowanie nadfioletowe, czyli jak za dużo przebywamy na słoneczku albo chodzimy sobie na solarium. Związki, pierwiastki chemiczne, które się dostają do nas przez powietrze, przez wodę, przez glebę. Nieprawidłowe zwyczaje żywieniowe, palenie papierosów, alkoholizm, zły stan jamy ustnej, na przykład przez to, że mamy zepsutego zęba, możemy dostać raka. Niedożywienie i niektóre leki, które obniżają właśnie obronność organizmu, czy leki hormonalne.
Jak powstaje nowotwór? Powstawanie nowotworu dzielimy na trzy etapy. Inicjacja, czynnik rakotwórczy, działa na zdrową komórkę. Zmienia jej materiał genetyczny, jeśli taka komórka ma zdolność do podziału. Mutacja się utrwala, jeśli przekazywana jest następnym pokoleniom komórek. Promocja. Ta zainicjowana komórka przechodzi kolejne mutacje i dąży do tego, by stać się typową komórką nowotworową. Cechuje ją m.in. zaburzona zdolność przylegania do otaczających komórek. Na tym etapie w procesie choroby można jeszcze powstrzymać. Progresja. Pojawia się, gdy obrona organizmu zostaje przełamana. Komórki nowotworowe dalej ulegają niepohamowanemu rozwojowi, wówczas można klinicznie rozpoznać chorobę. Widoczne są jej pierwsze objawy.
Częścią układu odpornościowego, który ma za zadanie bronić nasz organizm przed różnymi infekcjami. Do układu chłonnego należą m.in. migdałek, grasica, śledziona, węzły chłonne i naczynia limfatyczne. Mamy m.in. chłoniaki typu chłoniak z małych limfocytów B, chłoniak tzw. rozlany z dużych komórek B, szpiczak plazmocytowy, chłoniak Hodgkina, chłoniak grudkowy, chłoniak z komórek płaszcza, chłoniak strefy brzeżnej, chłoniaki o dużej dynamice takie jak Burkitt, a czy limfoblastyczne oraz chłoniaki z obwodowych komórek T.
Głównymi przyczynami chłoniaków są infekcje bakteryjne, wirusowe, dieta bogata w tłuszcze i związki azotowe, promieniowanie jonizujące, zaburzenia regulacji immunologicznej oraz przyjmowanie leków immunosupresyjnych.
Jak kiedyś uważano, że chłoniaki żołądka i tak dalej, przede wszystkim wrzody żołądka, że zamieniają się, prawda, rakowacieją, to się okazuje, że obecność Helicobacter pylori.
Jak rozpoznać chorobę? Przez badanie histopatologiczne, kurację antybiotykową, biopsję węzła chłonnego, badanie krwi, zdjęcie rentgenowskie klatki piersiowej, USG jamy brzusznej, badanie szpiku kostnego oraz tomografię komputerową. Profilaktyka i leczenie. Ważne jest, żeby dbać o aktywność fizyczną, o prawidłową jakość spożywanych pokarmów oraz wody. Jak leczyć chłoniaki to poprzez chemioterapię, radioterapię, podanie przeciwciał monoklonalnych, operację oraz pobranie komórek macierzystych.
No to najpierw oczywiście do lekarza pierwszego kontaktu. Jeżeli na przykład, nie wiem, myjemy się pod prysznicem, wyczujemy pod żuchwą, że jakieś zgrubienie na szyi, pod pachami, w pachwinach, no to musimy od razu iść. Jeżeli chodzi o choroby piersi, no to poradnia chorób sutka w Strzelcach Opolskich, poradnia onkologiczna w Strzelcach Opolskich, Opolskie Centrum Onkologii, Centrum Onkologii Instytut Marii Skłodowskiej-Curie w Gliwicach. To jest podobno bardzo dobry instytut, tylko tam się czeka ponad rok na jakiekolwiek miejsce. I Dolnośląskie Centrum Onkologii we Wrocławiu. Tutaj koleżanki rozdają za chwilę ulotki. A ja mam taką deklarację. Jeżeli ktokolwiek z Was poczuł się po tej lekcji, że pójdzie na badania kiedykolwiek w życiu, to proszę się po prostu podpisać. I dziękuję za uwagę.